Cześć wszystkim. Zobaczcie. Ptaszek jest maleńki. Nie wiem, czy go dobrze widzicie, ale nie chcę go też spłoszyć. Najwyraźniej maleństwa uczą się latać. Gniazdo jest puste. Nie ma tutaj żadnego maleństwa. Od tego czasu, kiedy nagrywałam filmik, tylko raz widziałam jednego dorosłego osobnika, jednego z rodziców. Nie wiem, jak często odwiedzają maleństwa, czy odwiedzali, ale niestety jeden z tych maluchów poniósł śmierć. Spadł oczywiście niestety z gniazda i zdechł. Nie będę Wam pokazywać, jak to wygląda, bo to nic przyjemnego. Możecie sobie za to popatrzeć na jaskółeczkę maleńką. Niestety będę musiała ją stąd usunąć, ponieważ za moment będę przeprowadzać swoje krowy na pastwisko i mogłaby mu się stać krzywda, bo jest na przejściu. Także mogłoby to być niebezpieczne dla nich. Tu są krówki. A ja jeszcze Wam pokażę puste gniazdo, jak to wygląda w tej chwili. O, widzicie? Pojawiła się. To jest, macie szczęście, ponieważ ja od tych paru dni widzę po raz pierwszy tą dorosłą jaskółkę. Znaczy po raz drugi, nie wiem, czy powiedziałam po raz pierwszy, po raz drugi. A jestem tutaj dość często. Jak biedactwo się boi, to nie będziemy go tutaj straszyć. Dobra wiadomość jest taka, że przynajmniej jeden z rodziców żyje. Dobra też jest taka, że najwyraźniej biedactwa uczą się latać. No a zła taka, że jeden z nich, kolejny już, czyli drugi w sumie, poniósł w ostatnich dniach śmierć. No i dla mnie to jest bardzo przykra sprawa, ale... O! Kolejna znowu jaskółka tutaj krąży, więc nie będę jej denerwować, ale niestety muszę zabrać stąd malucha, bo te krowy mogą mu wyrządzić krzywdę. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.